Spójrz tutaj, to nie motyle, to delikatne kwiaty gaury. Sprawdź, dlaczego tak wiele osób pokochało tą bylinę. Kwitnie nieprzerwanie od czerwca do pierwszych przymrozków. Uwielbia słońce i suche stanowiska. Idealna na rabaty, skalniaki i do donic. Jej kwiaty unoszą się na cienkich pędach jak motyle na wietrze. Spotkać możecie ją w kolorze białym lub różowym. Mimo delikatnego wyglądu jest bardzo odporna na suszę i choroby. Przycięcie w połowie lata pobudza kolejną falę kwitnienia. W cieplejszych rejonach Polski przezimuje, w chłodniejszych warto zabezpieczyć na zimę młode sadzonki. Jak dla mnie to jedna z najbardziej delikatnych bylin w ogrodzie. Szukasz lekkości i koloru aż do jesieni? Posadź gaurę, będzie to kwitnący taniec w twoim ogrodzie. Wiem, że ten film ci się podobał, ale statystyki nie kłamią. Aż dziewięć na dziesięć oglądających nie subskrybuje tego kanału. A to właśnie subskrypcje dają mi możliwość tworzenia więcej lepszych treści. Dlatego bardzo cię proszę, jeśli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj ten kanał. Bardzo dziękuję, że ze mną jesteś.